Jak nazywa się swobodny styl, w którym ubrania są wygodne i odpowiednie na co dzień? Casual. Jak nazywa się przyczyna, która zmienia stan ruchu ciała lub powoduje jego odkształcenie? Siła. Jak nazywa się żaba żyjąca w lasach deszczowych, o jaskrawych barwach ostrzegających przed jej toksyną, której skórnego jadu rdzenni mieszkańcy używali do zatruwania strzał? Drzewołaz trujący. Jak nazywa się jednoczesne brzmienie trzech lub więcej dźwięków, które tworzą akord dysonujący, czyli nieprzyjemnie napięty? Dysonans. Jak nazywa się małe urządzenie w kształcie lejka, którym mierzy się ilość opadłego deszczu? Deszczomierz.